Witam wszystkich serdecznie po tak długiej przerwie. Dzisiaj chciałabym powiedzieć Wam o odnieść się do tagu sześć ulubionych szminek. Ja niestety mam pięć ulubionych szminek i jeden błyszczyk, bo tylu szminek jeszcze nie posiadam. I dlatego y, dodałam ten błyszczyk. W sumie tu mam cztery szminki. Jedna to jest pomadka ochronna, taka B B. Więc może zacznę. Więc pierwszą szminką jest szminka z firmy Eveline Cosmetics. To jest taki bordowy numerek czterysta dwadzieścia dziewięć. No, co mogę powiedzieć? Bardzo spodobały mi się te szminki. To była pierwsza szminka, jaką sobie kupiłam. I jestem po prostu pod wrażeniem. Kosztowała osiem złotych czy siedem. Do tego mam też y, kredkę. No super, ona ma dodatek y, balsamu nawilżającego usta y, i nie wysusza ich przede wszystkim. Poza tym pozostaje długo, dłużej niż y, szminki z Avonu i innych firm. Dobra, to byłaby jedna. Następnie też z Eveline Cosmetics kupiłam sobie potem różową, nie wiem co mi odwaliło. Tak wygląda. To jest różowy, landrynkowy taki. Też mam do niego kredkę z firmy Emily. I ta szminka to jest numerek, zaraz wam powiem, czterysta dwadzieścia jeden, nie ma już tak bardzo widać, ale czterysta dwadzieścia jeden. Są super te szminki dwie z Eveline Cosmetics. Nie myślałam, że będą aż tak dobre. Więc były w granicach siedmiu do ośmiu złotych. Tu mam do nich konturówki. Co jeszcze? Następne szminki to szminka, która była już polecana przez Black Cougar bodajże. Ja ją sobie zakupiłam. Zaszalałam po prostu. To jest czerwona szminka, czerwona jak... O. No po prostu najwspanialsza czerwień, jaka mogłaby być. Nie jest ani bordowa, ani za jasna. Po prostu czerwony. I co? Nie używam jej dość często. To jest Golden Rose numerek sto trzydzieści jeden.
Nie używam jej często z tego względu, że no ona jest na takie okazje. Od czasu do czasu sobie nią tam leciutko mm, maznę, że tak powiem, usta, ale już tak, żeby wyglądała ładnie, no to musi być konkretnie. Yy, I co? I też jestem bardzo zadowolona z tej szminki, mimo że nigdy nie używałam, powiem Wam szczerze, szminek. Zaczęłam od tych, kupiłam te dwie jako, najpierw jedną, potem drugą z tej samej firmy i ta była moją trzecią szminką. Sobie myślę, a spróbuję najwyżej, oddam ją koleżance albo komuś. I jestem po prostu zachwycona. Mam też do niej gdzieś tam jakąś konturówkę. I dziś, wczoraj kupiłam sobie również szminkę, yy, którą widziałam, że wiele dziewczyn ma. To jest szminka z Rimmela. Numerek zero siedemdziesiąt R Fairy. Yy, I to jest blady róż. I wiem, że dziewczyny ją już tam też polecały. U mnie słabo widać, bo w pokoju wieczorem, kręcę to akurat wieczorem, więc jest słabe światło. W dzień nie mam tak jakby czasu. Co jeszcze? I to są cztery. Piątą. Piątą szminką jest e, pomadka ochronna B B. I to jest tak jakby mój numer jeden, bo używam ją pod wszystkie szminki i bez nich, bez niej po prostu nie mogę żyć. Ona jest boska na zimę, na lato. Ym, usta są po niej świetne, więc polecam ją. Miałam kiedyś Niveę, tą z Nivei, ale nie wiem, ta B B jednak lepiej mi pasuje. To jest klasyczna, to jest bez, bezzapachowa, bez koloru. Już mi się prawie kończy, ale długo wytrzymuje. I to jest pięć. Pięć moich szmineczek. Mm. Szóstą jest błyszczyk, który dostałam kiedyś od koleżanki z Wibo. I to jest Spicy Lip Gloss. I słuchajcie, ja się zastanawiałam, dlaczego on tak szczypie. Bo koleżanka mi go dała z tego powodu, że ją szczypał. A szczypie z tego powodu, że ma, zawiera ekstrakt z papryczki chili. I ta papryczka działa pobudzająco na y, usta i powoduje uwydatnienie i powiększenie ich. Więc <laughs> czasami warto na przykład na jakąś imprezę poświęcić i użyć tego błyszczyku. No, szczypie troszkę, ale potem ładny ma kolor. Nie wiem, nie widać go na pewno. Taki jasny brąz. Fajny jest. Więc to by było na tyle z moich szminek.
Um, to jest cała moja kolekcja, nie mam nic więcej, niestety. Ale planuję sobie zakupić, bo widziałam inne szminki, również dziewczyny polecały i mam jeszcze na swojej liście zakupowej trzy, których na razie nigdzie nie mogę znaleźć, więc będę szukać dalej. Pojadę niedługo na studia, więc mam nadzieję, że tam uda mi się je zdobyć. I dziękuję za oglądanie. Będę czekała na Wasze y, opinie na temat tych szminek, jakie mam. Bo tą kupiłam z Rimmela wczoraj i powiem Wam szczerze, dzisiaj się nią malowałam i tak jakoś nie przekonuje mnie. Ładny ma kolor, ale nic poza tym. Już wolę te szminki z Golden Rose czy z Eveline, naprawdę. Są wyraziste i w ogóle utrzymują się fajnie. Więc dziękuję za oglądanie, cześć.